Z tej strony pan, Panda jeden i no poprzednia część mi się nie nagrała, ale no dobra. Teraz y, powiem wam, że robimy serię survival i no na podróbie Minecrafta, ale trudno. Więc od razu wyłączę dźwięki, bo ja nie, nie lubię z dźwiękami z, Minecraft, z Minecrafta grać i to mnie wkurza. Znaczy, czasami są straszne dźwięki. Ale się nieważne w sumie. Nieważne, nie było tego. Jak coś, to sorry za te. Dobra, ym, już powracam, musiałam tylko wyłączyć Wi-Fi i już jestem. No, nagrywa się. I zaczynamy serię survival. Ale fajnie się trafiło. Ała! Au, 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 au. Ale się fajnie trafiło, od razu już jedzonko jest. I sorry, że nie mam tekstur paka, ale no nie wiem, coś mi się stes- skasowało mi się tekstur pack i będziecie mieli ohydne tekstury, a nie piękne tekstury, ale trudno. Ty, ile drewna z tego jest? O kurczę. To tu wilk. Aha, dobra. Ja nie mogę. Dobra, tu są bagna.